Kto oglądał ostatni odcinek do końca, ten wie, że wleciał na samym końcu potężniaczek, tak zwany underek, no i trafiłem hola, jednak trochę się pozmieniało, ponieważ zrobiłem sobie batelkę na szerdzie, którą wam zaraz pokażę, jednak dzisiaj będą, ale później, zwycięzcy z ostatnich odcineczków, ale dzisiaj wam też pokażę bitwy od widzów i od tego sobie znowu zaczniemy, ponieważ e, wczoraj, wczoraj sobota. Sobota, weekendzik i naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo osób do mnie napisało ze swoimi batelkami. No sami zobaczcie, co do mnie napisali. E, no nawet wariacik zrobił swoją pierwszą kosę po ośmiu czy dziewięciu latach. E, no i zaczynamy od takiej batelki. Zobaczcie, to batelka za dwanaście ziko na tych eventowych skrzyneczkach za cztery złote i dwadzieścia groszy. cztery złote i dwadzieścia groszy. Taka batelka. Taka batelka. No jak widzicie, no trafił najlepszy możliwy drop, czyli Falchion Knife Lore ze skrzyni za cztery ziko, bez boosta, bez jestera. No i naprawdę dojebana batelka. Tyle powiem, jak, batel, jak na batelkę za dwanaście ziko, no takiego Falchiona sobie zgarnąć, no powiem wam, jest moc, ale wlatuje druga batelka. No i zobaczcie tą, tutaj sobie troszeczkę przyspieszymy, ja tą batelkę pamiętam, no jest to naprawdę ciekawa, ciekawa batelka, no bo zobaczcie, są to zwykłe skrzyneczki, Fracture Case, Recoil Case bez jesterka, no tutaj z początku nic nie wypadnie, z Recoil Case'a też nic nie wypadnie. No ale no myślę, że tutaj już możemy zatrzymać tą batelkę. Zobaczcie to, batla za pięć dyszek na cztery osoby underdog. No i zobaczcie, wlatuje Fracture. Szkieleton. No szkieleton Safari Mesh, no i zobaczcie tutaj Lego. To jest mój widz, no i zobaczcie, zgarnął sobie nożyk. Szkieleton Safari Mesh, no myślę, że naprawdę jak na zwykłą skrzyneczkę za osiem ziko, no to naprawdę dojebany dropik. No i batla za pięć dych jeszcze na cztery osoby underdog. Na cztery osoby batelki mega ciężko zgarnąć, więc naprawdę tutaj farcik konkretny. Jednak pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty i nie zawsze się wygrywa batelki. Ale kolejna batelka, no zobaczcie to, batla za trzy dychy, znowu under. No znowu under. Ja widzę, że naprawdę widzowie tutaj na tym underdogu mega zgarniają, jednak underek to underek, no ale sami zobaczcie glovesy. Glovesy z Toolboxa. Toolbox za osiem ziko, no i Kapitan Potato zgarnął sobie takie handwrapsy z batelki za trzy dychy. Mamy kolejną batelkę. osiem ziko. osiem ziko, zobaczcie, to dwie skrzyneczki Ultra Case bez boosta, bez jestera. No i taka skrzyneczka tutaj daje A W P Wildfire fabrycznie nową. No i to jest chyba, jak dobrze pamiętam, ten widz, który właśnie zrobił kosę po ośmiu czy dziewięciu latach. No i zgarnął sobie taką A W P Wildfire z batli za osiem ziko. No i dobra, ostateczna batelka widza. No sami zobaczcie tą batelkę. Ta batelka już troszeczkę grubsza, bo za dwie stówy. No i pierwsza skrzynia to jest Frostbite, ta nowa. No i zgarnął sobie z Frostbite'cika takiego Huntsman Knife'a, Case Hardenta, Minimal Weara, jeszcze U S P Print Stream, no i jakieś dodatkowe skinki tutaj z God Fortune i Water Case. No i powiem wam, ta batelka też naprawdę konkretna, no taki Huntsmanik z Frostbite'a, bez boosta, bez Jestera, no mega moc. Jednak czas na moją batelkę, no i pokazuję wam teraz mojego sherda, jakiego zrobiłem, bo sprzedałem generalnie Karambita Tiger Tootha, który mi tam został. No i zobaczcie, jakiego szerdzika zrobiłem, szczerze mówiąc, Załamałem się, jak ze Steampunka nie wypadła emeczka Night, jednak e, no nie było się co załamywać. Powiem Wam, że tutaj naprawdę konkretne dropy wleciały. No i zobaczcie, co tutaj jeszcze wpadnie, bo jak widzicie, już mamy naklejeczkę Howlinga. Generalnie mega żałowałem, że nie dałem standardzika. Jakbym dał standardzika, byłoby o wiele lepiej. Jednak no sami zobaczcie, leci Broken Fang na Jesterku. No i trafiam rękawiczki. I to nawet fajne. Specialist Glovesy Tigery, Minimal Weary. Zobaczcie jeszcze. No, no takie coś i ostatnia trzy procent Howl. Dała mi kuźwa Specialist Glovesy, Crimson Kimono Field Tested. No jakby to był standardzik, no to zgarnąłbym naprawdę dojebane skinki, ale generalnie jest to shared, no i tak się podzieliłem, że dostałem Fire Serpencika, dostałem sticker Howlinga, tutaj Karambit Tiger, Emeczka Poseidon, a tutaj Glovesy, X-Ray i Bayonet Tiger Tooth. Więc myślę, że taki sharedzik naprawdę konkretny. E, przypominam w ogóle dla tych, którzy grają na moim kodzie, no to nadal trwa rozdanie, już zakończył się e, ten, zakończyło się rozdanie na Gut Knife'a Tiger Tootha, no ale dalej jest Talonik w grze, dalej jest Flip Knife w grze, Bowie Knife Fade, Gut Knife Black Laminate, Emeczka Asimov i Kałach Inheritance. Jednak pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, musicie mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo, nie zachęcam Was do wpłaty, bo pamiętajcie, że możecie trafić te słabe skiny, te najgorsze możliwe do trafienia, bo nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, ale jednak, jeśli ktoś miał w planach sobie zagrać, no to warto to zrobić na moim kodzie, no bo wpłacając przykładowo pięć dych z moim kodem, no to macie szansę zgarnąć Talona, Flip Knife'a, Bowika, Gut Knife'a, Emeczkę, ewentualnie Kałacha, a jak ktoś gra za osiem Ziko, no to Gut Knife'a, ewentualnie Kałacha. Ale pamiętajcie, że dostajecie to z wpłatą. Nie jest to losowanie. Dostajecie to jako prezent z wpłatą, czyli klikasz sobie zielony plusik, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. No jakbyś płacił pięć dych i zgarniasz Talona, no to z automatu dostajesz go do ekwipunku. Ale ja już Wam pokazuję, co się zmieniło. E, no mam takie skinki. Otwierałem też skrzyneczkę właśnie Ultra Case, ale to sobie zostawię na przyszłe rozdanie. Mamy Fire Serpencika Field Tested, więc tego Well Worn mogę sobie sprzedać. No i myślę, że te skiny właśnie sprzedaję. Zostawiamy na razie Fire Serpenta Field Tested, jednak chciałbym trafić Fire Serpenta w StatTraku. No i brakuje nam rękawiczek. No i ten Howl myślę, że też pójdzie na wymiankę. E, jeszcze przydałaby się jakaś fajna koska poza tym Flip Knife'em. No i powiem Wam tak, w tym tygodniu no będzie czas na wypłatę. W tym tygodniu będzie czas na wypłatę. Generalnie sprawdzałem Exchanger, no i nie ma dalej Karambita Dopplera Ruby, ale już się powoli zastanawiam nad Motylkiem Fade'em. E, Motylek Fade, widziałem też Pandora, o właśnie, Pandora Glovesy Battle Scarred. No i ten Flip Knife'ik jest, mam go akurat, więc może ten Flip Knife też poleci. I jeszcze zobaczymy w tym tygodniu, na pewno coś wezmę, jednak zaczynamy dzisiaj od batelki. E, i powiem tak, no tak jak zapowiedziałem, no spróbuję, spróbuję trafić na pewno jakieś dowalone glovesy, więc damy trzy razy Broken Fanga, damy trzy razy Riptide'a, damy sobie w międzyczasie Steampunk. Damy skrzynię na buście, damy Frostbite'a dwa razy na buście, dwa razy Beast, albo nawet trzy razy Beast Case'a na buście, Dead Case'a i Eleganta. Damy cztery procent Slaughtera, trzy procent Tigera. Em, no i powiem tak, damy trzy procent Howla i damy dwie ostateczne skrzynie, jakie bym chciał w tej bitwie, czyli Bravo Case Na Jesterku dwa razy i niech to będzie underdog, ale na dwie osóbki. Na dwie osóbki, nie na trzy. No i zobaczymy, czy ten underek tutaj jakoś ładnie siądzie. No fajnie by było trafić Fire Serpenta fabrycznie nowego w StatTraku, ewentualnie Minimal Wear. No ale zobaczymy, jak ta batelka na dwadzieścia skrzynek się potoczy. Hongbao, nowa eventowa, nowa eventowa skrzynia dała od razu Bowika Fade dla Alexa. No ale mamy pięć siedem tutaj fabrycznie nowego, dobrze, że bez StatTraka. Zobaczmy, czy wpadną jakieś glovesy. No mamy nowe i mamy M dwieście czterdzieści dziewięć, więc początek nie jest jakiś obiecujący. Poza Bowikiem Fade. No dobra, no bez rękawiczek, może tutaj jakaś koska. Tutaj jest szansa nawet na motylka Emeralda. No ale z pierwszej niestety nic. Drugi Riptide'ik. Oj, też nic. No czy będzie jakaś kosa? Ostatni Riptide. Dobra, bez kosy. No bez kosy, niestety, ale bez kosy. No i Steampunk. Może emeczko? Night. Nie ma emeczki Night, a ja trafiam kałacha Fuel Injector. No i powiem wam, że no troszeczkę nadganiam, niestety. Frostbite'cik. Oj, Frostbite'cik na buście się nie popisał. Mamy U M P K i mamy Digla. I jeszcze mamy teraz U S P K Printstream Field Tested w StatTraku. Zobaczmy Beast Case na buście. A W P Neonoir i pięć siedem Hyperbestia. Średnio. Drugi Beast Case. Emeczka grać jaki stan? Field Tested. No też średniawa i zobaczmy ostatni Beast Case na buście. No lepszy pięć siedem niż A W P, jednak no nic fajnego tym razem z Beast Case'a nie wpadło. Oj, Dead Case na buście w sumie dał mi kałacha. Zobaczcie, jaka mała różnica już jest. Jest emeczka Mecha Industries, aczkolwiek no nie jest to jakiś mega dojebany drop. Zobaczmy teraz procentówy. No pierwsza nie dała nic, teraz trzy procent Tiger. Też nic, no i zobaczmy trzy procent Hola, no może dla Alexa, proszę. Nie ma. No i liczymy na Bravo Case'a na Jesterze. Dobra, zgarniamy, zgarniamy, ale szczerze nie, no bardzo, ale to bardzo słaby underek. Niby jest Bowie Knife, niby jest Good Knife, niby jest jakiś kałaszek, ale nie, no ta batelka była za dziewiątkę. Ja myślę, że wiecie co, zrobię sobie szerdzika, bo ten szerdzik, którego wam pokazywałem, no to w sumie był naprawdę konkretny i zrobimy sobie tak, dwa razy Recoil, dwa razy Fracture, e, damy tego Hongbao, damy też Plug Case'a, damy Steampunka dwa razy, licząc na emeczkę Night, damy tego Howlinga, damy Dreams and Nightmare'a, damy Riptide'a, no i ja powiem wam tak. Damy Bravo Case'a, damy Beast Case'a na Jesterze, to może być naprawdę głupie. A może nawet nie Bravo Case'a, a trzy procent Howla. Dobra, robię coś takiego, robię takiego, poj-, no pojebanego shard. Pojebanego sharda, ale mam nadzieję, że te ostatnie skrzynie naprawdę rzucą, ewentualnie Steampunk.
No chyba że zwykłe na Jesterze naprawdę wyplują dużo noży, dużo rękawiczek, jednak zanim zacznie się ta bitwa, no to czas na zwycięzców, bo mówiłem o tym z początku, że pokażę wam dzisiaj zwycięzców z ostatnich odcinków. Proszę bardzo, gratulacje, wy wygrywacie, zgłoście się po odbiór skinów na Discorda. No i powiem wam tak, trzy dni do unlocka, dwudziestego trzeciego styczeń, najgrubszy unlock, najgrubszy unlock. No i będzie wysyłka do chyba piętnastu osób, bo naprawdę sporo osób czeka. Przepraszam was za zamieszanie, ale za późno wypłaciłem skiny i muszę czekać na koniec trade bana. Ale dwudziestego trzeciego każdy dostanie swoje skiny. No i wy to zobaczycie. Wy to zobaczycie dwudziestego czwartego, jak wyślę do każdego skiny. No i to będzie naprawdę mocna wysyłka, bo chyba będzie tam z około czterech klocków ponad dla was. Więc myślę, że elegancko, ale dobra. Wlatuje Rosso, wlatuje Emily. No i zobaczmy, czy będziemy mogli się tutaj czymś fajnym podzielić. No zaczynamy kiepsko, jak to jest wróżba, no to naprawdę totalna lipa, ale może drugi recoil case wypluje slingshoty. No mamy A W P. Mamy A W P Field Tested. Zobaczmy Fractura. O kuźwa, ty, bez rękawiczek, bez kosy. No może drugi Fracture? Dawaj jakiegoś szkieletona. O, dwa szkieletony sobie przeleciały. Początek średni, no zobaczmy, czy wleci Bowie Fade. Oj, bez Bowieka Fade'a i zapowiada się lipa, no ale mam nadzieję, że albo te dwie ostatnie, czyli Beast Case da Dragon Lorkę, ewentualnie trzy procent Holda Hola, no albo Steampunk. Teraz, Emeczka Night. Emeczka Night przeleciała u Rosso. Okej, dwa sztyletu. Dwa sztyletu. Batla kurwa za jedenaście. Stickerka też nie ma. Może motylek Emerald, co? Tak na farta. Dreams and Nightmare. Drugi Dreams and Nightmare. O kuźwa, no powiem wam, że zapowiada się naprawdę średnio. Jak Beast Case nie wypluje Dragon Lory, to będzie totalna lipa. Żadnych rękawiczek, żadnej kosy. Proszę, Dragon Lora. Dragon Lorka przeleciała. No powiem wam, mogło być gorzej. No mogło być gorzej, aczkolwiek jakbym dał standardzika, no to w sumie byłoby lepiej, bo miałbym Hola, ale mamy Karambita Lora. No ale mogło być lepiej, no mogło być lepiej i jednak nie ma takiej tragedii, jaka się zapowiadała. Otwórzmy nową Hałko skrzynkę, zobaczmy takie trzy, robię skina dla was. Okej, mamy M dwieście czterdzieści dziewięć, mamy M-eczkę, mamy U S P K, no nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Myślę, że otworzymy inną skrzynię i powiem wam, ostatnio testowałem tą skrzynię Indirect Case. No i zobaczcie w ogóle to. Trzy.
dwadzieścia dwa ziko za skrzyneczkę na Jesterze i jest do trafienia właśnie ten dowalony digielek. Ok, kolejne trzy lipa. No, tak jak mówiłem, naprawdę myślę, ta skrzyneczka, kurde, pod jakieś szerdziki na trzy cztery osoby jest dojebana, ale mniejsza. Ten digielek leci dzisiaj dla Was. Minimal Wear, dwieście trzydzieści trzy ziko. No ale żeby wygrać digielka, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, osiemdziesiąt pięć groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, ale że to sprawdzam. Nie masz suba, nie wygrywasz skina, a wchodzę na twój kanał. Wchodzę na twój kanał, patrzę, nie masz suba, no to szukam innej osoby. Proste zasady. Em, no i dzisiaj w komentarzu, kurczę, tak sobie myślę, ostatnio pisaliście naprawdę ciekawe komentarze, przykładowo co robicie ze skinami. Dużo osób przykładowo inwestuje albo sobie wymienia. O, czytałem jakiś komentarz od jednej osoby, że, e, sprzedała sobie skiny za trzy koła i zainwestowała w skrzynki. I powiem wam, a możecie dzisiaj napisać, czy macie jakiekolwiek skrzynki w ekwipunku i czy je trzymacie? A jak ktoś ma skrzynki i przykładowo chciałby je sobie sprzedać za P L N-y albo wymienić na skiny, no to możecie pisać do mnie na Instagrama, no bo w sumie szykuję opening, taki dosyć gruby, dlatego jak ktoś ma skrzynki, no to możecie po prostu do mnie napisać, jeśli chcecie je sprzedać. A to by było na tyle, ten digielek dzisiaj dla Was. Trzymajcie się, na razie!